Dom Medica jest placówką medyczną świadczącą kompleksową opiekę nad pacjentem żywionym dojelitowo w warunkach domowych. Prowadzi poradnię żywieniową, zapewniając regularne wizyty lekarza i pielęgniarki, dostarcza pacjentom diety specjalistyczne, sprzęt do ich podaży oraz środki opatrunkowe. Świadczenie jest w całości refundowane przez Narodowy Fundusz Zdrowia. Za wybór diety oraz metody jej podaży odpowiada lekarz poradni żywieniowej. Jedną z metod podaży diety dojelitowej jest metoda bolusa z użyciem strzykawki enteralnej. Taka forma podaży diety jest najbardziej zbliżona do fizjologicznego sposobu odżywiania i jest najczęściej stosowana w żywieniu domowym. W przypadku zaleceń lekarza dotyczących podaży diety tą metodą, pielęgniarka poradni żywieniowej przeprowadzi szczegółowe szkolenie w tym zakresie. Przed przystąpieniem do podaży diety i płynów przygotuj dietę oraz płyny zlecone przez lekarza, właściwą strzykawkę, bolus adapter służący do pobrania diety z worka, kompresy. Umyj dokładnie ręce. Sprawdź datę ważności diety oraz szczelność worka. Upewnij się, czy dieta ma temperaturę pokojową. Podanie zbyt zimnej diety, przechowywanej na przykład w lodówce, nasila motorykę żołądka i jelit i może być przyczyną biegunki. Worek z dietą kilkakrotnie wymieszaj przed otwarciem. Otwórz worek, odrywając fioletową zatyczkę. Wyjmij strzykawkę z opakowania i pobierz płyn zlecony przez lekarza. Wyjmij bolus adapter z opakowania i połącz go z workiem. Połącz strzykawkę z bolus adapterem i pobierz porcję diety.
Ułóż pacjenta w pozycji półleżącej pod kątem trzydziestu do czterdziestu stopni na wznak lub na prawym boku w celu ułatwienia przepływu diety do dalszego odcinka przewodu pokarmowego. Nie należy podawać diety, kiedy chory ułożony jest na płasko lub na lewym boku. Sprzyja to zachłyśnięciu, wymiotom i aspiracji diety do dróg oddechowych. Odsłoń gastrostomię i podłóż kompres lub ręcznik papierowy pod zakończenie gastrostomii. Sprawdź drożność dostępu, przepłukując go strzykawką wypełnioną płynem zleconym przez lekarza, na przykład przegotowaną wodą. Odkręć nasadkę końcówki dostępu i podłącz strzykawkę przeznaczoną do żywienia dojelitowego. Otwórz klips znajdujący się na drenie, umożliwiając swobodny przepływ płynu i podaj go powoli strzykawką. Jednorazowa objętość płynu powinna wynosić od trzydziestu do pięćdziesięciu mililitrów. Po podaniu płynu zamknij klips i odłącz strzykawkę. Połącz strzykawkę wypełnioną dietą z końcówką gastrostomii. W przypadku braku możliwości połączenia strzykawki do podaży diety z zakończeniem dostępu żywieniowego, konieczne jest zastosowanie właściwego łącznika. Otwórz klips znajdujący się na drenie i rozpocznij podaż diety. Optymalna objętość pojedynczej porcji wynosi od stu do trzystu mililitrów, a liczba posiłków wynosi zazwyczaj od pięciu do ośmiu na dobę. Pamiętaj, by dietę podawać powoli, przez około piętnaście minut. Po zakończeniu podaży diety zamknij klips znajdujący się na dostępie żywieniowym i odkręć strzykawkę. Przepłucz dostęp żywieniowy strzykawką wypełnioną zalecanym płynem o objętości trzydziestu do pięćdziesięciu mililitrów. Pamiętaj, by przepłukanie dostępu odbywało się po każdym podaniu porcji diety. Zamknij klips znajdujący się na dostępie żywieniowym i odkręć strzykawkę. Zabezpiecz końcówkę P E G korkiem.
Pamiętaj, zastosowane w filmie metody postępowania są jedynie propozycją. Istnieją różne dostępy żywieniowe oraz kilka sposobów podaży diety i płynów. Każdy pacjent objęty opieką poradni żywieniowej uzyska indywidualne zalecenia dostosowane do własnych potrzeb.